Witam elo, cześć, siemanko, tutaj Pyro i witamy w moim pierwszym openingu na moim kanale. Na samym początku chciałem was przeprosić za to, że nie było wyniku konkursu, ale się zaraz odbędzie. A nagrodą będzie Scargrotto lekko używane, a więc zapraszam.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, bardzo chcieliście C S A, więc zanim zaczniesz patrzeć, zostaw lajka, to na pewno tu kurwa przypierdolę Ace'a. If you wanna be my friend, put my dick in your hand. Move it left, move it right, try to lick, suck and feed. If you wanna be my friend, put my dick in your hand. Move it left, move it right, try to lick, suck and feed. You know what I mean? I uh, like uh, fuck your mother, really. I'm God, you are shit. Siad, kurwa, uwaga, shut the fuck up, dziękuję kolego. Siad, kurwa, Polish Rambo. Patrz na bombę! Pała no. Siad, kurwa, uwaga, shut the fuck up, dziękuję kolego. Siad, kurwa, Polish Rambo. Patrz na bombę!
Koza śnieżna.
If you wanna be my friend, put my dick in your hand. Move it left, move it right, try to lick, suck and
Gratuluję osobie, która wygrała konkurs. Teraz proszę cię o podanie twojego linku do profilu na Steamie. Jeżeli chcecie, abym mówił moim normalnym głosem i zrobił kolejny opening, to prosiłbym was o zostawienie siedemdziesięciu łapek w górę i dwudziestu subskrypcji, to zrobię jeszcze konkurs. Nara.